Kalimera, dzień dobry. Nasza dzisiejsza podróż to Skarby Korfu. Dzień rozpoczynamy w miejscowości Sidari, spektakularnym rejsem wzdłuż wybrzeża. Płyniemy po to, aby zobaczyć od strony morza przepiękną jaskinię, która została okrzyknięta Kanałem Miłości, Canal d'Amour. Wrócimy na ląd po to, żeby Kanał Miłości zobaczyć ponownie, aby nacieszyć się legendą i aby nacieszyć się przede wszystkim pięknym, naturalnym, piaskowym klifom. Po rejsie i po wizycie przy Kanale Miłości pojedziemy dalej na plażę Logas, aby zobaczyć wspaniałe, majestatyczne klify tej okolicy. Odwiedzimy browar Korfu Beer. Będziecie mogli rozsmakować się w korfickich piwach w sam raz, żeby przygotować się na spotkanie ze smakami Korfu. Miejscowość Agios Stefanos, restauracja tuż przy samej plaży. To będzie czas na to, żeby sobie odpocząć. Na sam koniec przygotowaliśmy prawdziwą perełkę i będziemy przechodzić wspaniałą ścieżką. Miejsce wyjątkowe, z którego rozpościera się ten wyjątkowy widok na podwójną plażę, która jest jednym z największych skarbów tej wyspy. Kochamy morze i zaczynamy rejsem i rejsem też naszą dzisiejszą przygodę skończymy, ponieważ pojedziemy sobie do miejscowości Agios Georgios i tam wsiądziemy na motorówę, którą będziemy sunąć przez Jońskie Morze wprost do Zatoki Pirackiej, czyli do słynnego Porto Timoni, gdzie będziecie mogli odpocząć, nacieszyć się idyllą tego miejsca i oczywiście okąpać w krystalicznie czystej wodzie Morza Jońskiego. Zapraszamy Was serdecznie. Mam na imię Ania i zapraszam w tą podróż w imieniu swoim oraz Korfu Magic Tours.